Drodzy Państwo, oddając Państwu niniejsze opracowanie, które jest uzupełnieniem poprzedniego z 2011 roku, wyrażam nadzieję, że będzie to kontynuacja historii oraz dorobku naszej wspólnoty samorządowej.
W oddawanej do Państwa rąk publikacji autor za główny cel postawił sobie przedstawienie historii jednej z gmin na Kurpiowszczyźnie. Zamierzenie swoje osiągnął, starając się w miarę możliwości uwzględnić wszystkie aspekty życia mieszkańców.
Książka, która powstała, to jest no, moja, ale nie tylko moja, również innych mieszkańców. No, tym razem bardzo dzielnie w tym drugim wydaniu pomogła pani prezeska Związku Kurpiów, zresztą mieszkaniec, mieszkanka tej gminy, pani Iwona Brączewska-Zyś. No i tu szczególnie również z wójtem mieliśmy częste kontakty i udało się. Jaki jest efekt tego, Państwo ocenią. Starałem się, żeby to wyszło jak najlepiej.
Poznaję pan, poznaję. Ja to wręczę mediom, żeby dobrze nas opisały. Proszę bardzo.